Spójrz. Oto Lexus LBX. Modowe odkrycie sezonu. Piękna sylwetka i design od najlepszych projektantów. Ale doskonałość Lexusa LBX wykracza poza magnetyzujący wygląd. Liczy się też to, czego nie widać. Najnowocześniejsze technologie. Lexus. Elitarny w każdym wymiarze.
Super ceny Aldi. O, od soboty kurtka pikowana tylko 59,99 za sztukę i dżeginsy tylko 34,99 za parę. No i sweter tylko 19,99 za sztukę. Takie ceny to ja lubię.
Każdego dnia chcę czuć się pewnie. Szukając swojego rytmu, wybieram to, co daje mi komfort. Bawełniane wkładki Bella Panty Intima Plus z prebiotykiem dla naturalnej odporności skóry. Codziennie naturalnie pewna.
Oj, dzisiaj tyle sportu na raz.
Dawaj, mistrzu, dawaj!
Żaden ze mnie mistrz.
Ty nie, ale sportowa oferta w Vectrze to mistrz.
To tak jak ja w oglądaniu.
Mistrzowska oferta sportowa w Vectrze. Zamów internet i telewizję od Vectry, a pakiety sportowe masz przez 12 miesięcy za 0 zł. Zadzwoń teraz na 601 601 601. Vectra.
Mówisz? Masz.
Tymczasem w RTV Euro AGD.
A co wy budujecie coś?
Tak, budujemy unikalne doświadczenia zakupowe klienta.
Trzeba uważać na bardzo niskie ceny. O, uwaga, niska cena.
Faktycznie niskie.
Teraz w RTV Euro AGD ekstra rabaty. Piekarnik Samsung 2399 taniej o 250 zł. Smartfon Samsung 3499 taniej o 950 zł. I w tym roku nie płacisz.
Poznaj 5 podstaw udanego związku z pielęgnacją Basic Lab i zmień pielęgnację na skuteczną. Back to school, back to skin. Rabaty aż do minus 35% na wszystkie dermokosmetyki Basic Lab. Tylko na basiclab.shop.
Tydzień farb.
Promocja na farby trwa.
Tylko do niedzieli 150 na kupon w klubie dostajesz, gdy 500 zł na farby ścienne gotowej z mieszalnika wydajesz. Nie przegap okazji.
Super szybki światłowód od Play za 45 zł miesięcznie. Gotowy.
45 zł. To zrzutka po...
Jest nas piątka.
No to mnie nie liczcie, będzie łatwiej.
Muszę odpocząć od tej matmy.
To oglądamy czy gramy?
No przecież mieliśmy się uczyć.
Właśnie się uczymy. Oszczędzać.
A umowa ogarnięta i na krótko, bo tylko na 9 miesięcy.
Konkretnie.
Wybierz super szybki światłowód dla klientów Play za 45 zł miesięcznie po rabatach. Z umową tylko na 9 miesięcy, bo w Play płacisz mniej.
Play.
Nadchodzi system kaucyjny dla opakowań po napojach. Już od października w sklepach zaczną pojawiać się napoje oznaczone specjalnym znakiem kaucji. Za opakowania ze znakiem kaucji odzyskasz 50 groszy albo złotówkę. Kwota kaucji będzie widoczna na etykiecie. Oddasz je w punkcie zbiórki, sklepie lub automacie. Bez paragonu. Nie zgniataj opakowań i nie zrywaj z nich etykiet. Dzięki temu zostaną ponownie wykorzystane. Zadbamy o środowisko i czystość naszej okolicy. Łatwo, czysto i z korzyścią dla wszystkich.
Gdzie ja trafiłem? Jest tu jeszcze jakiś facet? Popek, spokojnie no.
Bo ja pływać nie potrafię.
Afryka Express. Nowy sezon. Dziś o 19:45 w TVN.
Na program zaprasza sponsor, właściciel marki Dolina Noteci. Producent karmy dla psów i kotów Rafi.
Sponsorem programu jest firma Ziaja, producent serii kosmetyków nawilżających Ziaja Sport.
Sponsorem programu jest Sky.pl, właściciel platformy do rezerwacji lotów, city breaków, wakacji.
Tymczasem w RTV Euro AGD.
Marek! Marek! Mareczku! No gdzie on zniknął?
Ja bym poszukał na limitowanych okazjach, tylko radzę się pospieszyć.
Zanim wszystko zniknie. Ja mu zaraz zniknę.
Łap okazję, zanim znikną. Teraz w RTV Euro AGD. Pralka Electrolux 1899, taniej o 400 zł. Zmywarka Whirlpool 2099, taniej o 750 zł. I w tym roku nie płacisz.
Opłaty za abonament? Zrezygnowałem, bo teraz płaci on. Tak o.
Płacę, ale też oszczędzam. Dzięki rodzinnym numerom. Wziąłem jeden numer dla siebie, a za Aśkę i dzieciaki płacę połowę. Tak o. Oni nie muszą myśleć o rachunkach, a ja wiem, że zawsze będą pod telefonem.
Wybierz rodzinne numery w Orange i zyskaj kolejne numery o połowę taniej niż pierwszy. I do tego smartfon Xiaomi o 50% taniej. Tako, bo Orange tu jest.
Gorzów to miejsce, gdzie wszystko dzieje się po swojemu. Tu serce bije szybciej i zwalnia, kiedy chcesz odpocząć. Miasto energii i harmonii. Życie w ruchu i w ciszy. Gorzów. Twoje tempo, twój rytm.
Sponsorem programu jest producent magnezów z linii Neomag. Na program zaprasza jego sponsor T-Mobile, dostawca światłowodu i telewizji dla domu.
Sponsorem programu jest Orlen Oil, producent oleju silnikowego Max Expert.